Siemanko, witajcie na kanale G D Football. Dzisiaj przychodzimy do Was z kolejną recenzją, tym razem będą to Nike Mercurial Superfly siedem. Między innymi w tych butach grają Cristiano Ronaldo czy Kylian Mbappe. Jeżeli chcielibyście zakupić takie buty oraz inne, zapraszamy na stronę N O dziesięć, gdzie z kodem rabatowym GDfootball macie dziesięć procent na asortyment nieprzeceniony. A my przechodzimy do recenzji. Oczywiście na koniec krótka opinia, to jak mi się w butach grało, co o nich sądzę. Zaczynamy.
Three, two, one, go!
Czas, aby przyjrzeć się butom z bliska i sprawdzić, co nam oferują. Wygodę w korkach Nike Mercurial Superfly siedem Elite F G zapewnia cholewka wykonana w technologii Flyknit z Flywire. Ta technologiczna kombinacja gwarantuje znakomite dopasowanie oraz jeszcze bardziej skuteczną stabilizację stopy. Dodatkowo zapobiega nadmiernemu rozciąganiu się cholewki. Dzięki połączeniu cholewki Flyknit z cienką warstwą silikonu nazywaną Nike Skin mamy bardziej bezpośredni kontakt z piłką. Dodatkowo technologia All Condition Control ma zapewnić niezawodne czucie piłki, niezależnie od panujących warunków atmosferycznych. Porównując podeszwę do poprzedniego modelu, wprowadzono kilka znaczących zmian. Przede wszystkim Nike wzbogaciło przednią część w płytkę Nike AeroTrac, która po każdym wygięciu wraca na swoje miejsce, zapewniając sprężystość i dynamikę przy każdym kroku. Co więcej, niektóre kołki wydłużono, a tylna część jest teraz pusta w środku, co zmniejsza wagę buta. W efekcie końcowym waży on zaledwie dwieście dziesięć gramów. Jedyną różnicą pomiędzy modelem Vapor a Superfly jest kołnierz Dynamic Collar Fit, który dopasowuje się do nogi w trakcie ruchu oraz zapewnia delikatnie lepszą stabilizację.
Po dwutygodniowym okresie gry w Mercurialach na różnych boiskach oraz w różnych okolicznościach, począwszy od indywidualnych treningów trików, po gry w meczach, śmiało mogę powiedzieć, że są to najlepsze buty do piłki nożnej, w jakich dotychczas miałem przyjemność grać. Wszelkiego rodzaju technologie użyte w modelu Superfly siedem w dużym stopniu wpływają na jakość gry, kontrolę piłki oraz pomagają w wielu aspektach na boisku. Cholewka jest wykonana z bardzo miękkiego i cienkiego materiału, co sprawia, że buta praktycznie nie czuć na nodze, a podczas kontaktu z piłką ma się wrażenie, jakby miało się dodatkową skarpetę. Dwuczęściowa podeszwa wzbogacona o kolejne technologie pomaga podczas dryblingu, jak i przy gwałtownych zmianach kierunku biegu. Jeżeli chodzi o wygląd, design butów jest niesamowity. Projektanci idealnie połączyli niebieski kolor buta z białymi wstawkami, co nadaje drapieżności. Moja ocena to dziesięć na dziesięć, nie mam nic do zarzucenia.
To by było na tyle, mamy nadzieję, że filmik Wam się spodobał. Oczywiście możecie wejść na stronę N O dziesięć, zakupić sobie takie buty i sami poddać je swojej recenzji, zobaczyć, jak Wam się podobają. Dzięki za oglądanie, zostawcie łapkę w górę, subika, jeżeli jeszcze tego nie robicie. Pamiętajcie, że wbijać na nasze social media, a się z Wami żegnam do następnego odcinka. Siemano.